Wszystkich, a z drugiej strony budują też zaufanie społeczeństwa, tak? Społeczeństwo, które jest właśnie dotknięte różnymi takimi problemami i tak dalej. Jak mówię, no każdy się gdzieś tam w swoim czasie spotka z sądem i każdy kiedyś tam po prostu zrozumie, że tak naprawdę ten system jest skorumpowany, jest źle funkcjonujący i no, buduje się po prostu zaufanie też społeczeństwa do takich ludzi, bo my nie owijamy w bawełnę, choć oczywiście ja jestem osobą, która <clears throat> bardziej tam stara się jakoś szukać tych rozwiązań, tak? Inne osoby walą prosto z mostu i może to jest taka nawet dobra technika, bo udało się, że tak powiem, jakieś tam pozytywne jakieś rozstrzygnięcia, że tak powiem, uzyskać dla różnych ludzi. Tam pewna część społeczeństwa jest bardzo zadowolona z naszej ogólnej pracy. Jak pan akurat z Konfederacji miał coś do czynienia, na przykład może pan kojarzy taką osobę, nazywa się Makara. Jest to taka dosyć kontrowersyjna osoba.
Mhm. No tak, zgadza się.
Kojarzy pan?
Tak.
Tak. Teraz mam takie pytanie, nie wiem, jest pan jakoś może negatywnie do niego nastawiony, bo chodzi o to, że pomimo tego, że my nie jesteśmy tak tam jakkolwiek powinowaceni, to pomimo wszystko takie osoby jak na przykład pan Makara czy one też wspierają tą naszą inicjatywę. I tak się chciałem właśnie zapytać, jak tutaj pan podchodzi do takich osób, czy to jest, no nie wiem, dla pana jakiś tam, że tak powiem, taki szkodliwy czynnik, czy raczej obojętny?
To znaczy powiem Ci szczerze tak, że w ostatnim okresie czasu miałem tak dużo różnych rodzajów tematów do zrobienia, że nie analizowałem tego po prostu, czy ktoś mi jest przeciwny, czy ktoś mi coś zagraża, czy jak go zopiniować. Po prostu dużo ludzi chce osiągnąć swój cel w jakiś sposób. I no tutaj on też, powiedzmy, może filozoficzne jakieś sprawy wyciąga, tak samo jak Korwin. To jest filozof jednak z wykształcenia i z praktyki. Jakkolwiek by go nie nazwać, startował w wielu wyborach i ma na pewno doświadczenie. I ja tak samo mam doświadczenie.
No.
Natomiast za 5 lat może się zdarzyć taka sytuacja, że Cokolwiek by się nie działo z polską, że tak powiem, demokracją, to wcale niekoniecznie musi być demokracja dalej, bo tak naprawdę to już demokracja w Polsce umiera, bo nie ma demokracji. Jeżeli jest demokracja kupowana przez pieniądze podatników, a w tym roku demokracja została już zlikwidowana i pieniądze podatników zostały zniszczone na wybory i tylko w starcie jednego prezydenta, żeby tylko był ten, który jest, czyli Duda, i ma tak dużo krytycznych uwag w internecie i robi się wokół niego zadymę i na YouTube, że już się tego w ogóle nie kasuje, bo to jest niemożliwe, żeby to wszystko ogarnąć, no to zadajmy sobie pytanie, czy w Polsce jeszcze jest demokracja, czy ten kraj już jest niedemokratyczny, bo chyba już nie jest demokratyczny, skoro pieniądze, które powinny być przekazywane dla wszystkich ludzi, którzy chcą wystartować w starcie na prezydenta Polski, są przeznaczane tylko i wyłącznie dla jednego kandydata. Bo przecież Trzaskowski nie dostał jakiejś zapomogi w starcie na prezydenta Polski. No chyba nie. Chyba wystartował ze składek jakichś innych, albo być może ze swoich prywatnych pieniędzy, a Duda wystartował za pieniądze z partii PiSu. Czyli to nie jest prezydent całego narodu, jest to prezydent PiSu.
No tak.
Teraz, że jest zaprzysiężony. Ale co z tego, że jest zaprzysiężony, jeżeli on teraz wycofuje się z tego, co powiedział w trakcie wyborów, no to chyba nie tędy droga. To chyba nie tędy droga. No tak, i zerwało się połączenie z fajnym rozmówcą, ale do niego na pewno powrócimy, bo ta osoba chce być w komitecie w starcie na prezydenta Szczecina albo będzie zakładać komitet w starcie na prezydenta Polski w przyszłości. A czas leci. Czas leci nieubłagalnie i o, ponownie dzwoni. No dobra, to działamy dalej. No coś przerwało, chyba nacisnąłem ekran. Słuchaj, powiedz mi tak, żeby kończyć tą rozmowę, bo ja muszę jechać daleko do Shoppingen na urodziny mojego przyjaciela, Jurgena Holste.
To chyba tak.
Powiedz mi, jak się nazywasz i jak się można z tobą skontaktować?
Ewentualnie, jakie byś sprawy chciał ze mną poruszać w przyszłości? I czy byś chciał zakładać komitet, czy na prezydenta Szczecina, czy do Rady Szczecina, skoro jesteś z tego miasta, czy może masz jakiś inny pomysł, żeby się rozwijać?
No oczywiście, ja też właśnie zastanawiałem się, jak tutaj zrobić taką, to, no wiadomo, trzeba jakoś właśnie znaleźć złoty środek, jak ja to zawsze mówię. Oczywiście, no właśnie, dlatego ja zastanawiałem się, jakie postulaty tutaj pan będzie prezentował i ogólnie tak, trzeba szukać. No tutaj akurat ciekawostką jest, że w takim kierunku akurat, żeby jakieś komitety tworzyć i możliwe, że faktycznie jakby jakaś dobra strategia została przez nas.
No dobrze, kończmy tą rozmowę. <clears throat> W każdym bądź razie walczymy nadal o Polskę wolną i zapraszamy naszego rozmówcę do uczestnictwa w Komitecie Wyborczym Artura Głowackiego w przyszłości w starcie na prezydenta Polski. Bo hasłem będzie nadal to, że prezydent Polski w przyszłości zadba o Twój rozwój w działalności gospodarczej i da Tobie w przyszłym roku rządzenia 15% podatek VAT i dobrowolny ZUS, bo przez to i Ty wyrwiesz Polskę z tego kryzysu gospodarczego. Wpłaty możecie realizować na to konto, które jest podane na zdjęciu. Wpłaćcie chociażby symboliczną złotówkę, a będziecie uważani za sponsora Artura Głowackiego w starcie na prezydenta Polski w 2025 roku. A to już jest niedługo. Już teraz budujemy komitet, który, bo można budować, dlaczego nie? Możemy nawiązywać kontakt z różnymi ludźmi, którzy w przyszłości tylko podpiszą odpowiednie dokumenty i komitet będzie zarejestrowany w pierwszym bądź drugim dniu ogłoszenia kampanii wyborczej na prezydenta Polski. Walkę o Polskę trzeba zacząć od zaraz, bo jeżeli będziemy walczyć w ostatniej chwili, to niczego dobrego nie osiągniemy. Podaję moje konto do wpłat. Konto w Banku Polskim 55 10 20 38 44 40 1802 0217 44 64 oraz konto do wpłat w euro PL 65 10 20 38 44 00 00 1402 0217 44 80 i adres banku, czyli BIC myślnik SWIFT, to jest BPKO PL PW. To jest adres banku. Jeszcze raz powtarzam, konto do wpłat w euro PL 65 10 20 38 44 00 00 1402 02 17 48 80 i BIC SWIFT BPKO PL PW. Zapraszam wszystkich, którzy chcą w przyszłości kontynuować ruch Wolnej Polski. Obojętnie gdzie jesteście, jestem z Wami. Kłania się Wam Artur Głowacki, moja strona www.artur-glowacki.pl lub na drugiej stronie tej wizytówki mamy drugą stronę artur-prezydent.pl i telefony, polski telefon 661 03 i 4 ósemki, sekretariat do biura plus 48 516 7 888 71 i adres e-mail arturglowacki27@gmail.com. Podaję też Wam numer do kontaktów w Niemczech, czyli jeżeli macie niemiecki telefon, wystarczy wykręcić 015 20 68 46 35. Powtarzam, 015 20 60 8 46 35. Dzwoniąc z Polski, jeżeli wykręcicie numer plus 48 15 20 60 8 46 35, również połączycie się bezpośrednio z Arturem Głowackim. W przypadku, kiedy takiego połączenia nie będziecie mieli, wystarczy napisać zgłoszenie, czy po niemiecku, czy po polsku.
lub po rosyjsku, też nie ma problemu, że chcecie ze mną rozmawiać, wysyłajcie krótkiego SMS-a. Będę miał chwilę czasu i spokoju, nawiążę z Wami kontakt. Dziękując serdecznie, życzę do kontaktu w przyszłości. Życzę Wam wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, pomyślności. Niech Was prowadzi zdrowie w kierunku walki o Polskę wolną. Dziękuję serdecznie.